Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my
Hejo, hejo moi kochani, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie i zapraszam Was osiemnastego kwietnia, to jest w dzień tygodnia wtorek, czyli dzień przed wylotem. Ja Wam powiedziałam, że przyjdę do Was z takim małym vlogiem. Będzie to, słuchajcie, coś w rodzaju ludzka rzecz pogadać, nie zwracajcie na mnie uwagi, jestem nieumalowana, po prostu nic, zero oprócz serum i kremu nie mam na twarzy. Przychodzę do Was właśnie z ludzką rzeczą pogadać, w której będę chciała Wam pokazać, pogadać troszeczkę a propos wyjazdu i pokazać Wam, e, co pakuję, co, co pakuję, co zabieram ze sobą oczywiście. Wiem, że lubicie takie filmiki, ja również takie e, lubię oglądać. Pytałyście mnie, czy nagram coś takiego, e, kilka z Was do mnie napisało, więc, e, więc oczywiście, że nagram. E, właśnie jestem w trakcie pakowania, dopakowywania różnych rzeczy, także myślę, że to jest świetna okazja, bo będę akurat właśnie wkładała wszystko do walizki. E, doszliśmy do wniosku wczoraj, że jeszcze dokupimy bagaż, bagaż główny, dlatego że rzeczy jest naprawdę mm, niemało, a jeszcze Fabian chce też zabrać jakiś alkohol ze sobą, więc e, siłą rzeczy będzie trzeba dokupić bagaż. E, walizkę już mamy, jako bagaż jest u Gracusia w pokoju, także nie mam co się spinać, bo jeżeli nawet ja się tutaj nie zmieszczę, to dopakuję tam do właśnie głównego bagażu. Pokażę Wam, co zabieram ja ze sobą. E, przygotowałam sobie już nawet trochę rzeczy kosmetyczne w woreczkach mm, i chyba mam nadzieję, że wszystko przygotowałam na wyjazd. Tak mi się wydaje. Jeszcze coś tutaj jakby zmieniam, e, modyfikuję, ale generalnie to właśnie to zabieram, co Wam teraz pokażę. Czyli, e, więc jeżeli chodzi o, słuchajcie, sukienki, to zabieram sukienek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć sukienek. Ja uważam, że nie wiem, chyba będziemy tam bodajże chyba osiem, dziewięć czy dziesięć dni, jakoś tak. To myślę, że tyle sukienek em, spokojnie wystarczy, dlatego że generalnie sukienki e, mogę zakładać w sumie wieczorem na jakieś tam wyjście, na spacer czy, e, czy coś w ten deseń, chyba że zrobię Wam też jakieś stylizacje, więc biorę na pewno sześć sukienek. Tu jeszcze mam wpakowane, nie wiem, czy będzie widać, tutaj jest jeansowy kombinezon, który jeden ze sobą zabieram, więc jest kombinezon. Są te rajstopy takie, które Wam pokazywałam, te takie kabaretki. E, dalej, co tu już mam w walizce, to jest ten taki mój flaming, po prostu na drinka, także go ze sobą zabieram. Dalej mam tutaj doły, czyli majtki od właśnie strojów kąpielowych. Za chwilę Wam powiem, które stroje zabieram. I tu buty biorę też maciaki, takie, żeby były wygodne do chodzenia. E, następne buty to są te takie jeansowe. Dalej zabieram też te moje takie złote e, sandałki, złote. Zastanawiałam się nad tymi, czy je wziąć jeszcze też z powrotem.
Czy tam będę w nich chodzić, czy nie będę w nich chodzić. Te takie fajne człapaki, naprawdę bardzo są wygodne, one fajnie się też mienią. Zobaczymy, może je też wpakuję. I jeszcze jedne buty, jakie chciałam wziąć i są tutaj też przygotowane, ale nie wiem, czy zmieszczę właśnie w moją walizkę, czy nie tam do Fabiana, do tego głównego bagażu. E, to są właśnie te czarne takie, zaraz Wam pokażę, czekaj. To są te, te, te jako jedyne, jako eleganckie właśnie do sukienek, e, to chcę je zabrać, muszę je tylko jeszcze przeczyścić i chyba jeszcze wezmę czerwone na koturnie, bo też mi brakowało czegoś czerwonego, bo mam czerwoną sukienkę, czarną, także tak. E, więc to już wędruje tutaj do walizki na spokojnie. O dżinsy biorę dwie pary. E, w jednych, w którychś pojadę, ale jeszcze nie wiem za bardzo w których, zastanowię się zaraz. Biorę te, które stuningowałam sobie, robiąc tutaj takie fajne oczęta. Mam nadzieję, że to widać. Na pupie po prostu takie mm, oczy sobie dorobiłam, dokleiłam. I drugie to są te takie podarte moje po prostu białe, zwykłe, najzwyklejsze. Jeżeli chodzi o stroje kąpielowe, biorę ten taki sportowy, czyli ten taki biały, co mam tutaj topik i do tego mam czarne majtki, bo niestety z białych już nie było rozmiaru. Kupiłam czarne do innego stroju, ale mają tutaj takie podobną taką koroneczkę, więc będą do tego pasować. Więc to, drugi strój to będzie ten zielony, taki khaki, także trzeci strój to jest ten taki różowy, który, którego zdjęcie macie na mojej grupie zamkniętej. E, dalej mamy ten czerwony, on jest fajny, ponieważ odpinają się tutaj ramionczka i można opalać się właśnie bez ramionczek. E, no i właśnie mój hiciorek, czyli to jest w sumie, nawet metki nie zdjęłam, czad. Okej, to jest ten, który Wam mówiłam, że to jest, um, to nie jest strój, to jest po prostu bielizna, ale strasznie, strasznie mi się podoba i on będzie pięknie wyglądał na plaży. Zobaczcie, tak się fajnie mieni. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Do niego będę właśnie używała te pareo, czy jak to się to nazywa. Nawet zobaczcie, w kolorze będzie tutaj. Fajnie to będzie wyglądało. E, dlatego, że do tej góry są niestety stringi. A wiecie, że ja aż tak odważna nie jestem, żeby tam świecić pupą, pomimo iż w sumie, w sumie tam jej nikt nie zna. Biorę pareo, które jest od, e, od, od, od Moni z paczki, także to zabieram. Tu oczywiście trzy czy cztery pary białych gaci. Jeszcze dopakuję inne oczywiście, ale jeszcze nie spakowałam. Taki staniko topik, e, może po prostu do shortów, jak będzie któregoś dnia ciepło i tylko katanka zarzucę. Zobaczymy. Jeszcze nie mam pomysłu na to, ale też ze sobą biorę. E, dalej e, kolejna rzecz to są body. I zastanawiam się, czy wszystkie z tych bodów e, właśnie brać. W tym już w sumie tu chodziłam, to chyba tego nie będę brała. Wezmę sobie te takie, to jest bardzo takie fajne, ja wiem, że ono jest wyzywające, ale, ale bardzo mi się podoba, także biorę ze sobą na pewno te body. Drugie to są te takie żółte, które na pewno kojarzycie z mojej... E, biorę ręczniczek, pokażę Wam ten grawer od Moni. To jest właśnie taki grawer na ręczniczku. To są bluzki, bluzki z krótkim rękawem, których biorę jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, także też w sumie nie mało. Czekajcie, muszę tutaj dobrze to powkładać, żeby tutaj nic się nie Nie powyginało. Dobra, jeżeli chodzi o długi rękaw, na razie odłożyłam aż jedną rzecz z długim rękawem i jest to taka czarna, czarna bluzka zwykła, jakoś może któregoś wieczoru po prostu jak będzie chłodno, to, to ją założę. I tu dwie kolejne, które są również z długim rękawem, to jest właśnie koszula, którą biorę i druga to jest właśnie ta bluza, taka, taka fajna bluza i zastanawiam się, czy w tym właśnie nie pojadę. Jeszcze nie wiem. Właśnie kurczę, nie wiem, albo po prostu białą, zwykłą koszulkę i katankę, bo katankę chcę mieć na sobie, dlatego żeby, bo ona jest ciężka i zajmuje trochę miejsca, więc żeby nie mieć jej w bagażu, tym bardziej, że jeszcze biorę e, laptopa. Jeszcze musi się mi zmieścić laptop, dlatego muszę tutaj się zorientować, ale na pewno biorę tą fajną bluzę. A tą bluzę też widziałam, że właśnie Agi ma z Irlandii, także super ekstra. Paznokcie, paznokcie wybrałam takie. E, takie dwie paczki, jeżeli mi się zechce, zachce jeszcze jakichś innych, tam jest Claire's, także e, będę mogła sobie tam zakupić pazury. Gadżetowe e, rzeczy, co biorę, już Wam powiem, bo mam tutaj. E, z kosmetycznych jeszcze rzeczy to muszę właśnie przyłożyć do woreczka. E, biorę ze sobą Marię przyspieszacz opalania, to są te spaczki od Moni, także to biorę jako kosmetyki. Biorę te takie, takie coś imitujące, wiecie, tutaj takie podkładki pod biust, taki pseudo-biust, niewidoczny, taki silikonowy, także biorę to. Biorę na pewno nakładki, te takie silikonowe na biust, czyli na w sumie sutki, że tak się wyrażę. Dalej, co tutaj jeszcze mam? Biorę te takie, te takie plastry, taśmy do bluzek, które będą tutaj właśnie jakoś odkryte, przede wszystkim do tej sukienki czarnej, którą wygrałam na stronie Coco Dress, czyli u Gosi. Więc to jest to. Dalej, czekajcie, paznokcie schowane, to jest do kosmetyków. Kolejna rzecz to jest piżamka. Piżamkę biorę jedną. Dalej, jeżeli chodzi o dół, czyli o jakieś tutaj krótkie rzeczy, biorę te spodenki, te w sumie jedne jeansowe, nie wiem dlaczego jedne, ale biorę te i tutaj są też stuningowane, ale ta literka A, coś mi się, powiem Wam, niefortunnie jakoś e, przyprasowała e, i Wam powiem, że będę chciała jeszcze ją dokleić, także poprosiłam Fabiana, żeby dzisiaj jak będzie jechał, żeby e, wziął mi jakiś super glue. Więc jeszcze poprawię. E, biorę spódniczkę, spódniczkę właśnie do tych bodów, czy do czegoś tak e, bardziej na elegancko, na przykład na wieczór. Dalej biorę mm, tą spódniczkę em, zieloną, taką khaki. E, aha, i tu jeszcze mam jedne spodnie. Spodnie, w których właśnie się zastanawiam, czy nie jechać. Te takie, o, te takie e, rybaczki, ja je sobie tutaj jeszcze podłożę, będą takie przed kolano. E, tam będzie ciepło, a tutaj generalnie będę aż tylko na lotnisku, także myślę, że powinnam dać radę. E, założyłabym właśnie te spodnie, do tego jeszcze, nie wiem, biały topik chyba zwykły i katankę. Te dwie bluzki miałam wziąć, ale jednak ich nie biorę, także je odkładam. Kolejna rzecz, jaką właśnie biorę e, i były właśnie u Oliwki wsadzone, nie wiem dlaczego, biorę te leginsy. Sama nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, żeby je wziąć. Te z takimi Naszywkami, to takie moraśki. Rzecz kolejna, którą zakupiłam, słuchajcie, jest taka lekko ciasna. Nie do końca jestem do niej przekonana. To jest taka bluzeczka jeansowa, po którą właśnie się wróciłam do Primarka, ale wzięłam dziesiątkę i ona jest taka mega, mega obcisła w biuście, więc ja nie wiem, ale chyba jej jednak nie zabiorę. Nie biorę jej. Rzecz kolejna, to już jest taka zwykła, prosta, spoko. To jest taka rzecz, którą dokupiłam, ona była po sześć chyba funtów, też w Primarku, także tą właśnie jeszcze też zabieram. Spódniczka, spódniczka zwykła jak tamta khaki, tylko że w takim kolorku e, ecru, bo to nie jest taki czysty biały, więc e, fajnie leżą te spódniczki, bardzo, bardzo mi się podobają, będą na pewno fajnie wygodne. E, to są wszystkie rzeczy, jakie ja tutaj mam wpakowane w swoją walizkę. Jedyne, co jeszcze do niej dorzucę, to będą albo kosmetyki, albo z niej właśnie coś poleci do tej walizki Fabiana, która będzie głównym bagażem, e, a tu będzie po prostu mniej rzeczy. Jeżeli chodzi o biżuterię, słuchajcie, jeżeli chodzi o biżuterię, biorę na pewno to, ponieważ chciałam to do tego khaki stroju. Przygotowałam bransoletkę, bransoletka na wieczór do sukienki, tej, e, chyba tej czarnej. E, dalej mam tutaj, wzięłam białe, bo nie wiem do czego to pasuje, bo mam białych trochę bluzek, takie biały czoker, ale biorę tylko ten jeden bez tego wiązanego. Kolejny czoker jaki biorę, to jest taki. E, kolejny jaki biorę, czekajcie, bo mi tu już niewygodnie. Kolejny jaki biorę, to jest ten od e, Moni z paczki. Ten czarny taki ze złotym, również podwójny. Kolejny to jest ten, który dostałam czuszki od Was. E, bodajże to był chyba od Agi, się wydaje. E, więc ten czoker, tak coś kojarzę, że chyba od Agi właśnie. Także biorę na pewno ten czoker, biorę spineczkę, przyda mi się na pewno. E, dalej biorę te przypinki. Przypinki takie, które sobie może do czegoś tam wkomponuję i tu jeszcze z napisem Lucky. Czwarta to jest Kiss Me. Spinka do włosów jedna, e, tak jak powiedziałam, to, to z fut-, nie z futerkiem, tylko z piórkiem i te takie trzy, e, jakieś przypinki może mi się po prostu przydadzą do czegoś, żeby coś urozmaicić. I biorę ten jeden czoker, który jest jeszcze nierozpakowany, e, może się fajnie do czegoś mi nada na spacerku, bo raczej nie na plaży, bo się bardzo by zgrzał, ale może do czegoś go wkomponuję. Także biorę też ten czoker. Brakuje mi jeszcze jednego czokera, jakiegoś takiego dłuższego do tej, e, sukienki z tym bardzo takim głębokim dekoltem. Poczekajcie. Dobra, szybka decyzja zapadła. Biorę jeszcze ze sobą ten czoker, czyli taki, e, krzyżyk z cyrkoniami. Też ten z serduszkiem, ponieważ jest taki bardzo fajny, uniwersalny, ten taki czarny z serduszkiem. No i właśnie biorę ten jeden długi taki do tej sukienki czarnej, e, z tym takim bardzo, bardzo głębokim dekoltem. E, okej, to jest wszystko, jeżeli chodzi o biżuterię. Teraz Wam pokażę, co biorę z kosmetyków. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o rzeczy kosmetyczne. Czekajcie, poprawię Wam kamerkę. Dobra, jeżeli chodzi o kosmetyki, tutaj mam wpakowane już, spakowane dwa woreczki. Woreczki dlatego, że są większe pojemności, em, zbliżone do stu mililitrów, które będę musiała mieć, em, oddzielnie. A tutaj mam kosmetyczkę załadowaną. Wczoraj miałam taki dylemat, że w ogóle nie pytajcie. Tak wygląda moja kosmetyczka.
I co ja ze sobą zabieram? Tylko się nie śmiejcie, naprawdę. Miałam problem oczywiście z rzeczami do ust, ponieważ e, wzięłam dość sporo tych kolorków do ust, ale, ale naprawdę zgłupiałam. Powiem Wam, że każdego dnia będę chciała sobie przynajmniej właśnie z dwa razy na dzień em, zmieniać kolor ust, tylko dwie paletki. E, wybrałam takie. E, biorę Smashbox, to jest paletka od em, Dari z takimi kolorkami. Ja myślę, że tutaj wyczaruję coś i wieczorowego, i dziennego, także biorę Smashboxa oraz Tartalettę. Jednak to są dwie paletki, które mm, jednak postanowiłam, że ze sobą zabieram. I tutaj mamy też dzienne i wieczorowe. E, jeżeli chodzi o usta, e, biorę Barry M w kolorku sto sześćdziesiąt dziewięć. To jest taki nudziak, po prostu nudziak. I chciałam jakiś czerwony. Z czerwieni miałam, mam aż dwie w sumie takie do wyboru, bo jeszcze zapomniałam, że mam jeszcze tą tutaj, tutaj gdzie Wam nie pokazywałam, co mówiłam Wam, że jest sterta kosmetyków, ale wczoraj o tym zapomniałam, więc już nie chce mi się nawet odgrzebywać. Po prostu biorę tą z Essence, taką płynną pomadkę. Nie mam tu, nie widzę żadnego numerku, bo jest zdarte, po prostu zdarte. Tak wygląda ta pomadeczka z Essence w takim kolorku właśnie czerwono-malinowym. Dalej dwa błyszczyki. Jeden to jest Dior, to jest ten taki opalizujący, mieniący się, i różowy, taki olejkowy. Jeżeli chodzi dalej o usta Kiko, taką różową, teraz Wam pokażę tutaj, może zesłoczuję Wam, jakie kolory ze sobą zabieram. czterysta dwadzieścia jeden Smart i to jest taki różowy. Mówią wszyscy do mnie, bierz ją mama. To jest taka, o, to jest taka zwykła połyskująca, nic się tu szczególnego jakby nie dzieje, więc nie muszę jej swatchować. Tutaj dalej mam kolejną z Kiko i to jest zero osiem Enigma Lipstick i to jest taki piękny, znowu taki różowy, różowo-fioletowy, nie wiem, taki wpadający trochę w niebieski. Ciężko mi określić ten kolor. Synek, poczekaj. Dalej oczywiście moja ulubiona Candy Tint Balm Tutti Frutti zero siedemdziesiąt jeden ze Sleeka. Zobaczę właśnie, którym, który użyję jutro na wyjazd, jeszcze nie wiem. I tutaj mam ostatnia Kiko, to jest dziewięćset dwadzieścia trzy. Taki mam numerek i to jest taki fiolet. I już Wam pokazuję wszystkie odcienie, jakie ze sobą zabieram. Tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że jakoś mniej więcej e, widać na tych moich e, chudych dłoniach. Podaj mi, kochanie, e, chusteczkę. Tu, w pudełku.
Gdzie?
Z powrotem, czyli dwie paletki i nie chce mi się nawet liczyć, ale widziałyście, ile produktów do ust zabieram. I w drugiej przegródce, co my tutaj mamy, co będziemy potrzebować. Już Wam wszystko wysypuję i jeszcze raz Wam powiem, co biorę. Myślę, tym bardziej, że na pewno wzięłabym mniej, gdyby nie fakt, że nagrywam i będę chciała Wam zrobić jakąś stylizację i na pewno będę chciała wyglądać na filmikach e, zupełnie inaczej, a nie na każdego dnia tak samo. Jeżeli chodzi o tusze, to wybrałam tuszów dwa, tak? Dobrze tu patrzę? Dwa tusze.
Ale to niemożliwe, bo... A, trzy. No właśnie. Mówię, że mi brakuje. Trzy tusze. Dlate-, dlatego, że po prostu trzy. E, duo, bronzer i rozjaśniacz, rozświetlacz z Maybelline. Dalej, jeżeli chodzi o produkty do brwi, e, biorę takie produkty do brwi. E, biorę Shimmer Sheets Rose Gold, tą wersję. Biorę oczywiście So Cool Eye Stick, czyli pandzie, pandzie pod oczka. E, dalej pod oczy. E, Filorga Nutri Filler Lips, czyli ten taki produkt, e, optycznie zwiększający jakby usta, ale jego chyba właśnie wezmę tutaj do plecaczka. Dalej biorę jeden cień w, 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 w takim, e, no wiecie, o co mi chodzi, powiedzcie mi to, w płynie. To jest Liquid Moondust um, Eyeshadow od Urban Decay w kolorku Recharged. E, tak by to wyglądało, to jest ten taki mm, świecący, fajny cień. Rozświetlacz What's Up. Biorę What's Upa, mm, tamten jest Rose Gold, więc to będą dwa odcienie rozświetlacza. Zastanawiałam się nad Beką i chyba jeszcze przechwycę Bekę. E, z pędzelków biorę po prostu trzy do oczu. O, takie, czekajcie, takie pędzelki do oczu. Jeżeli chodzi, nie biorę tej szczotki właśnie z Primarka, tej dużej, ona by mi zajęła naprawdę dużo miejsca. Po prostu wezmę Beauty Blendera jeszcze. No i oczywiście do korektora pod oczy, ale widzę, że korektora nie wzięłam, brawo ja. Także jeszcze sobie przypomniałam o korektorze, za chwilę go tutaj dopakuję. I to by było tutaj na tyle, jeżeli chodzi o kosmetyczkę. E, dalej mam tutaj tak, serum od Marty do włosów. E, tutaj jest serum z Bielendy. Tutaj mamy nabłyszczacz do włosów. Dalej mamy z Clinique'a em, do demakijażu płyn, dalej sztyft pod paszki Versace Bright Crystal i Soap and Glory to jest mój ten taki body shimmer cream, czyli taki nabłyszczający, rozświetlający balsam do ciała. E, I kolejna saszetka. Mamy tutaj krem na dzień, biorę, wybrałam od Clinique, wzięłam moją oczywiście protezkę, protezkę, czyli moje zęby, moje ząbki. Dalej wzięłam tabletki przeciwbólowe, jakiś patyczek do skórek, tutaj jest klej ten taki do protezki, tutaj mam Catrice, czyli mój podkład, biorę jako jedyny i baza z P S Pro. I to są wszystkie moje rzeczy. Jeszcze nie wiem co do perfum, które tutaj zabrać. Ok, tutaj przygotowałam jeszcze rzeczy, które dokładam. Biorę te okularki. To są te okularki, o które mnie pytałyście. Ja uważam, że są one zaczepiste i to są okularki z H and M-u za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedemdziesiąt dziewięć. Link miałyście ostatnio pod filmikiem, także to są okularki, które ze sobą zabieram. E, przygotowałam właśnie tutaj resztę rzeczy, e, którą dorzucę, tylko patrzę pojemność. Biorę jeszcze ten bronzer, mam nadzieję, że nie trzęsę Wam tutaj mm, obiektywem. E, dalej biorę Kick Ass, e, czyli concealer, czyli oczywiście korektor. No i tak jak powiedziałam, wezmę sobie jeszcze bekę. I trzy rzeczy do nakładania, czyli aplikowania produktów, czyli do bronzera oczywiście, rozświetlacza, ten pędzelek Cala Kala.
Dalej Beauty Blender, e, bo właśnie muszę go wyprać, ale biorę ten i szczoteczkę z P S Pro. I to są wszystkie rzeczy, jakie ze sobą zabieram. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górze. E, Jeżeli macie jakiekolwiek do mnie zapytania, to oczywiście piszcie w komentarzach pod filmem. E, I cóż, i tak by wyglądało moje przygotowanie się na wyjazd. Chyba wezmę właśnie są ten plecaczek, nie będę brała torebki, bo będę chciała zakupić tam jakąś torebkę, także... Także tak by to wyglądało. Jeżeli chodzi o perfumki, to wybrałam właśnie tutaj sobie takie, mm, mam próbeczki ze sobą Black Opium, ja sobie je porozrywam tylko z um, opakowania, czyli to jest jedna próbka. Zastanawiam się, czy nie wziąć właśnie tej Caroliny Herrery, może się nim po prostu wypsikam. Zastanawiałam się też nad tym Chance. Nie wiem, jeszcze zobaczę, bo jest taki fajny, świeży od Chanela, a tu pojemność jest dwadzieścia mililitrów, także też super. Kolejna próbka to jest Mon Paris od Yves Saint Laurent. Więc to by było to. I trzeci, trzeci zapach to jest Valentino Donna. Taki, taka próbka. I tu jeszcze mam dwa, czyli Modern Mousse, jeszcze nie wiem, którym się właśnie wypsikam, a który wezmę. I Michael Kors Wanderlust. To są moje właśnie wszystkie perfumetki. Zastanowię się jeszcze, które zabiorę. Także tak by to wyglądało. To są te trzy zapachy, jakie bym ze sobą zabierała. Już Wam pokazuję. Tak to wygląda. Także to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podoba, spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wówczas będziecie ze mną na bieżąco. Zapraszam Was również na Facebooka oraz na Instagrama e, oraz na Snapchata trzydzieści pięć. No i cóż, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. E, życzę Wam e, również udanych wakacji, jeżeli się gdzieś teraz wybieracie, bo dzieci mają wolne, więc być może stado buziaków dla Was i ja Was zabieram ze sobą na wakacje. Bye!